Witamy serdecznie wszystkich malinowych producentów z naszej kwatery, w której rośnie Glen Caron, Glen More, czyli w ogóle plantacja prowadzona na zbiór letni, z odmian letnich. Stoimy w miejscu, w którym prawie 3 tygodnie temu, czy też nie, około 3 tygodni temu, zostało około 3 metrów rzędów nieprzykrytych agrowłókniną, którą przykryliśmy całą plantację, oprócz tych kilku odcinków. Przykryliśmy na 2 dni przed mrozami, które miały wystąpić. Miały wystąpić przed przymrozkami, ale wystąpiły mrozy. Temperatura na zewnątrz tunelu spadła do minus 5 stopni, w tunelach spadła nam do minus 2,5 stopnia. Przymrozek trwał od około wpół do pierwszej w nocy do 7 rano. I cóż, no, wniosek jest jeden bardzo oczywisty. Jakbyśmy nie przykryli plantacji, to straty byłyby gigantyczne, co widać na tych odcinkach, które były nieprzykryte. Czym przykrywaliśmy? Pytam przedstawiciela firmy Agrimpex, która nas uratowała w tym roku przed.
Plantację doświadczalną okryliśmy agrowłókniną Agrimpex Pro 30-gramową. Taką zalecamy do okrywania plantacji malin w tunelach. Szerokość optymalna to jest 6,35 metra. Włóknina jest mocowana na takich poprzeczkach, jak tutaj widać. Także no, tak trzeba okrywać. Poprzeczki są po to, żeby nie dochodziło do uszkodzeń mechanicznych materiału i żeby materiał też bezpośrednio włóknina nie dotykała do pąków kwiatowych, bo te pąki, które będą dotykać do włókniny przy dość znacznym spadku temperatury, jak tutaj wystąpiła w granicach minus 2,5 stopnia, to one mogą ulec uszkodzeniom mrozowym. Włóknina też musi opadać na ziemię, tak żeby szczelnie był rząd przykryty. Bo widać tutaj też w tunelach, gdzie włóknina, gdzie rząd nie był szczelnie okryty, to tam doszło do uszkodzeń pąków kwiatowych.
Z takich obserwacji tych temperaturowo i to, co widzimy po uszkodzeniach, najwięcej uszkodzeń w miejscach, gdzie było nieprzykryte, jest od ściany, później od nóg i na końcu w środkowych rzędach. Oczywiście tak to logicznie by wyglądało. Pewnie w następnym roku zastanowimy się nad dodatkowym jeszcze rozwiązaniem, nad ociepleniem ściany.
Tak, też takie rozwiązania są stosowane w obiektach tunelowych. Tutaj można wykorzystać grubszą włókninę, geowłókninę o gramaturze 110 gram, którą podwieszamy na bocznej ścianie, tak ażeby zaizolować bardziej te boczne rzędy, które są bardziej narażone na uszkodzenia przez przymrozki. Tutaj też włóknina wpłynęła na... Plantacja była tydzień okryta przed przymrozkami, przez okres około tygodnia później okrywa została ściągnięta ze względu na wyższe temperatury i tutaj jak wpłynęła też włóknina na wzrost pędów.
No, to jest też ciekawe, bo raptem tydzień czasu przykrycia, a spowodowało to, że rząd się wypełnił mocniej pędami kwiatostanowymi, lepsze ulistnienie ma, większa powierzchnia blaszki, to widać wizualnie, że te rzędy są takie napakowane, powiedzmy, tym wegetatywnie, te, które były przykryte. No i oczywiście też widać w tej chwili w terminie kwitnienia. Tam, gdzie było przykryte, kwiatów rozwiniętych jest więcej, tu, gdzie były te odcinki nieprzykryte, kwiatów otwartych jest zdecydowanie mniej.
No tutaj zalecamy przykrycie rzędów maliny po zamknięciu obiektu, czyli po spuszczeniu folii. To jest gdzieś w zasadzie w marcu się spuszcza folię i należy wtedy też przykryć, aby włóknina zniwelowała te dobowe wahania temperatur, co wydłuża też te godziny wzrostu, prawda? Nie hamuje w nocy przy dość dużych spadkach temperatur, nie hamuje wzrostu roślin.
Tak, ale jeszcze musimy na koniec dodać też o pewnych zagrożeniach związanych z agrowłókniną, kiedy przykrywamy i tunel mamy zamknięty, rzędy mamy okryte agrowłókniną. Gwałtowne nasłonecznienie, wzrost temperatury na zewnątrz powoduje błyskawiczny wzrost temperatury pod agrowłókniną. I jeśli mamy taką fazę wegetatywną, jak mieliśmy w tym roku, kiedy to było duże, obfite ulistnienie, pąki rozsypane, czyli mamy pełnię w zasadzie wegetacji, możemy sobie narobić dużo szkód, jeśli tej włókniny nie zdejmiemy po okresie chłodu.
Przeszliśmy teraz tutaj do rzędów, które były okryte agrowłókniną i tutaj no, widać po kwiatostanach, że tych uszkodzeń mrozowych nie ma,
Nie ma. Widać też, że liście są w lepszej kondycji i ten rząd jest wizualnie mocniej wypełniony przez pędy kwiatostanowe.
gdzie okres okrycia tutaj był
Trwał tylko 7 dni. Tak.
tylko tydzień. <clears throat> W następnym roku będziemy chcieli przykryć wcześniej po prostu malinę po zamknięciu obiektów, także myślę, że te efekty będą dużo bardziej widoczne i skuteczne.
Znajdujemy się w kwaterze, która została założona na początku maja, w pierwszych dniach maja. Tutaj akurat jest posadzona odmiana Enrosadira. Są różne kombinacje, bo to jest kwatera doświadczalna, związana z nawożeniem, z żywieniem. W kwaterze tej pojawił się nowy element. To jest tkanina, która została wykorzystana do przykrycia zagonów. Niby wygląda tak samo jak zawsze, ale
Ale nie jest to taki sam materiał jak standardowy materiał. Jest to tkanina, która się nazywa Hydrofiber Mat. Jest tkanina czarna 100-gramowa z podklejoną włókniną igłowaną o gramaturze 40 gram, co razem nam daje gramaturę materiału 140 gram. Dodatkowo tkanina jest przeigłowana w procesie produkcyjnym, co powoduje lepszą przepuszczalność wody i powietrza. Ten materiał nowy będziemy tutaj obserwować na plantacji doświadczalnej. Zapraszamy Państwa w pierwszy weekend września, gdzie będziecie mogli naocznie po prostu zobaczyć, jak wygląda materiał i jak tutaj jest założona plantacja na podniesionych zagonach.